Co byś zrobił, gdybyś wiedział, że każda miłość, której dotkniesz, zamienia się w tragedię? Dla Sara nie była to odległa hipoteza, ale okrutna rzeczywistość. Za każdym razem, gdy znalazła męża, śmierć zabierała go w noc poślubną. Czy była to kara boska, czy może coś mroczniejszego działało w tajemnicy? Dlaczego wszystkich mężczyzn, którzy kochali Sarę, spotkał tak nagły koniec? Czy była winna, czy tylko ofiarą sił pozostających poza ludzką kontrolą? W miarę narastania plotek na światło dzienne zaczęła wychodzić straszna prawda. Sara nie była przyczyną tragedii, ale celem demona Asmodeusza, który kierowany nieprzejednaną nienawiścią zniszczył radość, którą próbowała zbudować. W wiosce, w której mieszkała Sara, dźwigała ciężar zszarganej reputacji. Ludzie szeptali jej imię ze strachu i nieufności, uważając ją za przeklętą. Jej ojciec, Hagel, próbował ją chronić, podczas gdy matka starała się złagodzić jej ból. Jednak nic nie wydawało się wystarczające, aby unieść ciężar tragedii, która ją spotkała. Coraz bardziej izolowana Sara zaczęła wierzyć, że coś jest z nią nie tak. W domowej samotności, z dala od oskarżycielskich oczu, zmagała się z myślami. W Tobiaszu 3, 7, 10 jego słowa ukazują zdruzgotaną duszę, rozważającą koniec własnego życia. Wstyd i ból były nie do zniesienia, ale szacunek do ojca nie pozwalał jej na podjęcie drastycznych kroków. Mimo to ich wołanie o wybawienie dotarło do niebios, wywołując ból, który tylko Bóg mógł uleczyć. Podczas gdy Sara zmagała się z tą udręką, młody mężczyzna o imieniu Tobiasz również stanął w obliczu wyzwań, które wystawiły jego wiarę na próbę. Ich historie, rozdzielone odległością i okolicznościami, miały się splatać w sposób, którego nawet oni nie mogli sobie wyobrazić. Bóg w milczeniu swoich próśb przygotowywał odpowiedź, która wszystko przemieni. Gdy Tobiasz kontynuował swoją podróż, prowadzony przez tajemniczego towarzysza, którym w rzeczywistości był archanioł Rafael, otoczenie wokół niego wydawało się przepełnione czymś nadprzyrodzonym. Droga do Ekbatany, choć długa i niebezpieczna, sprawiała wrażenie, jakby każdy jej krok był przepełniony celem. Tobiasz, choć niedoświadczony, wykazał się odwagą, ufając swojemu przewodnikowi, nawet nie znając jego prawdziwej tożsamości. Podczas przerwy na odpoczynek nad rzeką doszło do nieoczekiwanego zdarzenia. Z wody wyskoczyła ogromna, agresywna ryba, grożąc Tobiaszowi. Rafael szybko polecił mu złapać rybę, a po zabiciu usunąć serce, wątrobę i żółć.
Zaintrygowany Tobiasz bez wahania wykonał polecenie, zachowując wskazane fragmenty. Rafael wyjaśnił, że te elementy przydadzą się później. Serce i wątroba zostaną użyte przeciwko złu, a żółć będzie wykorzystywana do leczenia ślepoty. Tobiasz przyjął słowa swojego towarzysza, nawet nie do końca rozumiejąc, co one oznaczały. W tym samym czasie Sara pozostała w swoim domu, zmagając się ze smutkiem i ciężarem nieufności, która ją otaczała. Asmodeusz, demon odpowiedzialny za jego męki, zauważył w powietrzu coś innego. Zaczął odczuwać zbliżanie się przeciwnej siły, duchowego ruchu, który zagrażał jego dominacji. Demon poruszył się, ale nie mógł nic zrobić, aby powstrzymać plan, który rozwijał się poza jego zrozumieniem. Kiedy Tobiasz i Rafael przybyli do Ekbatany, powitał ich Raguel, ojciec Sary. Raguel, gdy dowiedział się, że Tobiasz jest jego bliskim krewnym, poczuł się mile widziany i przyjął go z wielką gościnnością. Podczas kolacji Tobiasz po raz pierwszy zobaczył Sarę. Coś w głębokim smutku w jej oczach przykuło jego uwagę i natychmiast poczuł więź. Rafael, zdając sobie sprawę z tego, co się dzieje, szepnął Tobiaszowi, że Sara ma zostać jego żoną. Raguel jednak, słysząc prośbę Tobiasza o poślubienie Sarah, zawahał się. Wyjaśniał tragiczne wydarzenia, jakie przydarzyły się siedmiu poprzednim mężom, którzy zmarli w noc poślubną, i próbował zniechęcić młodego mężczyznę. Tobiasz z niezachwianą wiarą odpowiedział, że ufa Bogu i jest gotowy stawić czoła każdemu niebezpieczeństwu, aby zjednoczyć się z Sarą. Raguel, choć przestraszony, uznał determinację Tobiasza i pozwolił na małżeństwo. W noc poślubną Tobiasz dokładnie postępował zgodnie z instrukcjami Rafaela. Spalił serce i wątrobę ryby, wypełniając pomieszczenie dymem, który miał moc odstraszania zła. Gdy tylko aromat rozprzestrzenił się po otoczeniu, Asmodeusz został brutalnie wyrzucony, nie mogąc oprzeć się boskiej sile, która z nim walczyła. Demon uciekł w odległe miejsce, ścigany przez Rafaela. Tymczasem Sara po raz pierwszy od dłuższego czasu poczuła ulgę i poczuła obecność czegoś większego, co w końcu przyniosło pokój jej sercu. Tobiasz pozostał u jej boku, modląc się i dziękując Bogu za jej wybawienie. Jednak dla Raguela noc była wciąż niepewna.
Obawiając się, że Tobiasza spotka taki sam los, jak pozostałych mężów Sary, kazał przygotować grobowiec. Kiedy o świcie znalazł Tobiasza żywego i zdrowego, Raguel świętował z radością. Zdawał sobie sprawę, że wydarzyło się coś niezwykłego, ale ciężar wydarzeń jeszcze się nie skończył. Tobiasza czekała kolejna część misji. Powrót do domu jego ojca, Tobiasza, aby dokończyć cel, który skierował go w tę podróż. Droga powrotna teraz z Sarą u boku była pełna możliwości. Tobiasz niósł ze sobą obietnicę odrodzenia i elementy niezbędne do wypełnienia swojej misji. Jednak wyzwania stojące po drodze i wydarzenia, które czekały młodą parę, nadal pozostawały owiane tajemnicą. Atmosfera w domu Raguela była gęsta, naznaczona mieszaniną smutku, nadziei i strachu. Sara, choć milcząca, była w centrum wszystkiego. Jego postać zdawała się dźwigać ciężar każdej tragedii, która spotkała jego życie, a obecność Tobiasza tylko zwiększała napięcie. Propozycja małżeństwa złożona przez Rafaela była odważna, a Tobiasz, świadomy ryzyka z wiarą i determinacją, stawił czoła tej chwili. Raguel spojrzał głęboko na Tobiasza, jakby próbując zmierzyć serce młodego człowieka, który był gotowy zmierzyć się z losem, jakiego nie doświadczyli inni ludzie. Powtórzył zdławionym głosem historię siedmiu zmarłych mężów, próbując przekonać go do ponownego rozważenia. Jednak Tobiasz odpowiedział spokojnie, potwierdzając swoje zaufanie do Boga i otrzymanych wskazówek. Tymczasem Sara milczała, wpatrując się w podłogę, unikając wzroku Tobiasza. Przyzwyczaiła się do widoku życia i radości odbieranego każdemu, kto ośmielił się do niej zbliżyć. Narósł w niej strach przed ponownym przywiązaniem, ale coś w twarzy Tobiasza było inne. Rafael, niczym cichy przewodnik, obserwował przebieg rozmowy. Wiedział, że ten moment jest kluczowy. Tobiasz swoją zdecydowaną odpowiedzią zdobył zaufanie Raguela, który choć się wahał, zgodził się na małżeństwo. Jednak Raguel przed zawarciem umowy zrobił jeszcze jedną rzecz. Modlił się do Boga, prosząc o ochronę dla Tobiasza i spokojną przyszłość dla swojej córki. Ceremonia odbyła się tego samego wieczoru. Raguel i jego żona Edna przygotowali wszystko starannie, ale w ich sercach pozostał strach. Szczególnie Edna czuła się rozdarta między radością, że jej córka wychodzi za mąż, a strachem przed utratą kolejnego zięcia.
Zabrała Sarę do swojego pokoju i w czułej chwili udzieliła jej rady i modliła się o jej szczęście, mając nadzieję, że tym razem wynik będzie inny. Kiedy Sara i Tobiasz weszli do pokoju, atmosfera była pełna oczekiwania i napięcia. Tobiasz, pamiętając o wskazówkach Rafaela, wyjął ze swojej torby serce i wątrobę ryby. Położył je nad rozżarzonymi węglami i dym zaczął rozprzestrzeniać się po całym pomieszczeniu. Był to inny, potężny dym, który zdawał się nieść w sobie siłę modlitw Tobiasza i boską obietnicę ochrony. Na zewnątrz Raguel, ogarnięty strachem, przygotował grób, obawiając się, że Tobiasza spotka ten sam tragiczny los, co pozostałych mężów. Noc spędził na czuwaniu, z niecierpliwością oczekując jakichkolwiek wieści. W pomieszczeniu, gdy dym się rozprzestrzenił, zaczęło się dziać coś niewidzialnego. Asmodeusz, demon, który tak długo terroryzował Sarę, został zmuszony do opuszczenia pokoju. Wściekły próbował się opierać, ale obecna boska siła była przytłaczająca. Wyrzucony mocą dymu i modlitwami Tobiasza, Asmodeusz uciekł w odległe miejsce, gdzie był ścigany i więziony przez Rafaela. Wyzwolenie Sary było tak głębokie, że poczuła, jak znika ciężar, który niosła przez lata. Po raz pierwszy towarzysząca jej mroczna obecność zniknęła. Tobiasz i Sara uklękli razem i modlili się, dziękując Bogu za jego interwencję i prosząc o nowy początek. Następnego ranka Raguel, przejęty niepokojem, wysłał służbę do pokoju, aby sprawdzili, czy Tobiasz żyje. Otrzymawszy wiadomość, że jest bezpieczny i że noc minęła spokojnie, Raguel z wdzięczności padł na kolana. Nakazał zamknięcie dołu i przygotował wielką ucztę z okazji ślubu. Edna, wzruszona, powitała Tobiasza jak syna. Ona i Raguel nie mogli ukryć radości, gdy zobaczyli Sarę w końcu uwolnioną od klątwy, która nękała jej życie. Jednak Tobiasz wiedział, że jego podróż jeszcze się nie zakończyła. Miał misję do wypełnienia – wrócić z Sarą do swojego domu i zanieść lekarstwo swojemu ojcu, Tobitowi. Podczas gdy bankiet miał miejsce, Rafael zaczął kierować Tobiaszem w sprawie kolejnych kroków. Zwycięstwo nad Asmodeuszem było tylko częścią większej misji, jaką powierzył mu Bóg. Obecność Archanioła, choć dyskretna, dała jasno do zrozumienia, że Tobiasza czekają kolejne wyzwania, a jego wiara i odwaga będą w dalszym ciągu wystawiane na próbę.
Gdy w domu Raguela radość zaczęła zastępować strach, przyszłość wyłaniała się pełna możliwości. Bóg odpowiedział na modlitwy Sary i Tobiasza, jednocząc ich w celu wykraczającym poza małżeństwo, przynieść odkupienie i odnowienie nie tylko im, ale także otaczającym ich osobom. Gdy Tobiasz, Sara i Rafael dotarli do Niniwy, narastał w nich niepokój. Dla Sary powrót symbolizował coś więcej niż tylko nowy etap. To była dla niego szansa na odbudowanie życia i udowodnienie, że klątwa została złamana. Dla Tobiasza oznaczało to odwdzięczenie się za zaufanie ojca, przynosząc nie tylko pieniądze, ale także uzdrowienie i odnowioną radość jego rodzinie. Rafael z kolei milczał, mając świadomość, że nadchodzi decydujący moment. Po przybyciu do miasta podróż do domu Tobiasza była pełna refleksji. Tobiasz myślał o tym, jak ekscytujące będzie to spotkanie, ale obawiał się też, że coś może pójść nie tak. Spojrzał na Sarę, której wyraz twarzy był mieszaniną lęku i nadziei, i poczuł się wzmocniony jej obecnością. Była żywym dowodem na to, że Bóg wysłuchał jej modlitw i że jej wiara nie poszła na marne. Kiedy w końcu dotarli do domu Tobiasza, pierwsza ich zobaczyła matka Tobiasza, Anna. Widząc syna, którego tak długo nie było, pobiegła mu na spotkanie, ściskając go ze łzami radości. Trudno jej było uwierzyć, że Tobiasz żyje i ma się dobrze, a kiedy zauważyła Sarę u swego boku, była zaskoczona i zaciekawiona. Tobiasz przedstawił ją jako swoją żonę, a Anna, wzruszona dobrocią Boga, przyjęła Sarę z otwartymi ramionami. Wewnątrz domu Tobit, który był jeszcze niewidomy, usłyszał odgłosy przybycia i poczuł, jak zalewa go fala emocji. Rozpoznał głos syna i natychmiast zaczął wielbić Boga za bezpieczne sprowadzenie go z powrotem. Tobiasz podszedł do ojca i uściskał go, czując siłę niezachwianej wiary, którą zawsze podziwiał w Tobiaszu. Po spotkaniu Tobiasz, postępując zgodnie ze wskazówkami Rafaela, przygotowywał się do dokonania czynu, który miał być punktem kulminacyjnym tej podróży – uzdrowienia ojca ze ślepoty. Odebrał wiarę rybie, której pilnie strzeżono przez całą podróż, i przyłożył ją do oczu Tobiasza. Początkowo Tobit poczuł lekkie pieczenie, ale Rafael poinstruował go, aby poczekał i zaufał. Tobiasz wykonał polecenie, delikatnie wycierając oczy ojca. W miarę upływu czasu wzrok Tobita zaczął powracać. Ciemność, która otaczała go tak długo, ustąpiła miejsca światłu, które wydawało się jaśniejsze niż pamiętał. Gdy w pełni otworzył oczy, Tobit po raz pierwszy od lat zobaczył swojego syna.
Upadł na kolana, wzniósł ręce do nieba i zaczął chwalić Boga z intensywnością, która poruszyła wszystkich w domu. Jego radość była ogromna i nie mógł powstrzymać łez, gdy zobaczył razem Tobiasza i Sarę, obraz, który symbolizował nie tylko zwycięstwo nad ślepotą, ale także odnowę jego rodziny. Gdy dom wypełnił się pochwałami i świętowaniem, Rafael stał z boku i w milczeniu obserwował. Wiedział, że jego rola jest bliska ujawnienia, ale czekał na odpowiedni moment. Tobiasz, wciąż pełen wzruszeń, zwrócił się do Rafaela, dziękując mu za całą pomoc i przewodnictwo podczas podróży. Nigdy nie mógł sobie wyobrazić, że ten człowiek był w rzeczywistości aniołem wysłanym przez Boga. Tobit, już odzyskawszy wzrok, podszedł do Rafaela, aby wyrazić swoją wdzięczność. W tym momencie Rafael ujawnił swoją prawdziwą tożsamość. Wyjaśnił, że został wysłany przez Boga w odpowiedzi na żarliwe modlitwy Tobiasza i Sary i że jego misją jest prowadzenie ich, ochrona oraz przyniesienie wyzwolenia i uzdrowienia ich życia. To odkrycie zadziwiło wszystkich w domu. Rafael opisał, jak Bóg szczerze wysłuchał każdego zanoszonego błagania, podkreślając, że wiara Tobiasza i Sary była kluczem do otwarcia drzwi Bożej interwencji. Jego przesłanie było jasne. Bóg nigdy nie opuszcza tych, którzy Mu ufają, nawet w najciemniejszych chwilach. Po zakończeniu swojej misji Rafael pożegnał się z rodziną słowami otuchy. Prosił ich, aby nadal żyli z wiarą i wdzięcznością, zawsze pamiętając o cudach, których byli świadkami. Następnie odszedł, pozostawiając po sobie dziedzictwo nadziei i transformacji. Gdy postać Rafaela zniknęła za horyzontem, Tobias i Sara stali obok siebie, czując się głęboko błogosławieni. Dom Tobiasza, niegdyś naznaczony trudnościami i próbami, teraz przepełniony był radością i odnową. Każdy członek rodziny niósł ze sobą pewność, że dobroć Boża zwyciężyła wszelkie przeciwności losu. Tobite zgromadził wokół siebie rodzinę, a jego głos był pełen emocji, gdy udzielał lekcji, które ukształtowały jego życie. Spojrzał na Tobiasza i Sarę, widząc w nich kontynuację swego rodu i żywe świadectwo dobroci Boga. Zawsze pamiętaj, zaczął Tobite, że wierność Panu nas podtrzymuje.
To On nas prowadził w najciemniejszych chwilach i tylko Jemu powinniśmy ufać. Jego słowa przyjęto w pełnej szacunku ciszy, podczas gdy Tobiasz przyswajał każdą naukę. Wiedział, że to, co powiedział jego ojciec, nie było tylko refleksją, ale istotną instrukcją dla przyszłych pokoleń. Tobite mówił o znaczeniu pozostania prawym, okazywania hojności potrzebującym i prawego życia, ponieważ to właśnie te czyny przynoszą trwałe błogosławieństwa. Sara, która siedziała obok Tobiasza, słuchała uważnie i zastanawiała się, jak jej życie zostało przemienione przez tę niezachwianą wiarę. Od chwili przybycia do Niniwy czuł się coraz bardziej częścią tej rodziny, zjednoczonej nie tylko miłością, ale także celem służenia Bogu. Anna zawsze u boku Tobite interweniowała, potwierdzając słowa męża. Naszą rodzinę wspierał Pan we wszystkich utrapieniach, powiedziała głosem pełnym emocji. To właśnie ta wiara utrzymywała nas silnymi, nawet gdy wydawało się, że wszystko jest stracone. Wnuki bawiły się, nieświadome wagi rozmowy, ale ich śmiech napełnił dom radością, która zdawała się potwierdzać wszystko, co mówił Tobite. Patrzył na nie z czułością, jakby widział w nich żywą obietnicę, że Boże błogosławieństwa będą trwać nadal. Po pewnym czasie Tobite zadzwonił do Tobiasza na prywatną rozmowę. Chciał przekazać synowi swoje ostatnie instrukcje. Instrukcje, które, jak miał nadzieję, Tobiasz będzie nosił jako przewodnik w swoim własnym przywództwie. Zaopiekuj się swoją rodziną z miłością i cierpliwością, zaczął mocno trzymając Tobiasza za rękę. I nigdy nie zapominajcie, że każdy uczynek prawości jest widziany i nagradzany przez Boga. Kiedy Tobiasz słuchał, napłynęła w nim fala odpowiedzialności zmieszanej z wdzięcznością. Obiecał ojcu, że pójdzie za jego przykładem, chroniąc swój dom i podtrzymując żywą pamięć o cudownych dziełach Boga. Jednakże podczas tych rozmów wspomnienia z podróży były wciąż żywe dla Tobiasza i Sary. Każde pokonane wyzwanie, każda wysłuchana modlitwa zdawały się nieustannym przypomnieniem, że zaprowadziła ich tam wierność Bogu. A teraz, gdy byliśmy razem w rodzinie, wpływ tej wiary był widoczny w każdym uśmiechu, w każdym słowie wdzięczności. Dom Tobite, niegdyś naznaczony smutkiem i wyzwaniami, wypełnił się głosami wychwalającymi Bożą dobroć. Dzieci dorastające w tej atmosferze już od najmłodszych lat uczyły się, że Pan jest źródłem wszelkich błogosławieństw i że zawsze mogą Mu zaufać. Tobite, siedząc na swoim zwykłym miejscu, patrzył w ciszy, jak życie wokół niego rozkwita, a każda chwila stanowi żywe przypomnienie tego, co on i Anna kultywowali.
Nawet bez słowa jego obecność była świadectwem wierności Boga. Tobite spędził ostatnie dni ze spokojem kogoś, kto ufał Bogu i widział, jak wypełniają się jego obietnice. Jego ostatnie słowa, skierowane do zgromadzonej rodziny, były jak ziarno nadziei i mądrości, które ma być drogowskazem dla przyszłych pokoleń. Tobiasz z Sarą u boku przyjął dziedzictwo ojca z pokorą, obiecując żyć w posłuszeństwie boskim przykazaniom. Po śmierci Tobiasza Tobiasz podjął decyzję o opuszczeniu Niniwy, kierując się proroczymi słowami ojca. Zebrał rodzinę i wyjechał do ziemi swoich przodków, zabierając ze sobą pamięć o wszystkim, czego doświadczyli i cel budowania przyszłości opartej na wierze. Sara, towarzysząc Tobiaszowi, poczuła, że jej podróż zatoczyła koło, ponieważ teraz nie była już naznaczona bólem, ale odnowieniem i radością, które mógł zaoferować tylko Bóg. Po przybyciu do nowej krainy Tobiasz i Sara założyli dom, który wkrótce stał się miejscem gościnności i nauki dla otaczających ich osób. Często opowiadano ich historie, a ci, którzy je słyszeli, znajdowali inspirację do stawiania czoła własnym wyzwaniom. Tobiasz z taką samą gorliwością jak ojciec nauczał swoje dzieci i wnuki dróg Pana, zawsze podkreślając moc wierności i modlitwy. Ziemia, na której się osiedlili, prosperowała pod przywództwem Tobiasza, a rodzina rosła liczebnie i wpływowo. Sara stała się szanowaną matriarchą, znaną ze swojej mądrości i współczucia. Chociaż jej życie zaczęło się od tragedii, które wydawały się nie do pokonania, teraz żyła jako żywe świadectwo odkupienia, które płynie z zaufania Bogu. Tobiasz, zawsze pamiętając, czego nauczył się od Rafaela i jego ojca, prowadził swój dom w duchu wdzięczności. Wiedział, że każde otrzymane błogosławieństwo było owocem łaski Bożej i wyższym celem, jaki Bóg dla nich wyznaczył. Nawet w obliczu drobnych trudności, które się pojawiły, on i Sara pozostali niezachwiani, ponieważ ich życie już udowodniło, że dla Pana nie ma nic niemożliwego. Jeśli podoba Ci się ta historia i chcesz pomóc nam w dalszym tworzeniu większej liczby takich narracji biblijnych, rozważ wsparcie kanału za pomocą super podziękowań. To prosty i wyjątkowy sposób, aby pokazać swoje wsparcie i pomóc nam dzielić się jeszcze bardziej inspirującymi wiadomościami.
Kliknij przycisk super podziękowania i stań się częścią tej misji razem z nami. Lata mijały, a Tobiasz i Sara starzeli się razem, otoczeni dziećmi, wnukami i prawnukami, którzy nieśli ze sobą wartości, których nauczali. Ich dni były wypełnione wspomnieniami podróży, która ich połączyła, i pewnością, że każde wyzwanie, przed którym stanęli, było istotną częścią Bożego planu dla ich życia. Dziedzictwo Tobiasza i Sary zostało przekazane nie tylko poprzez słowa, ale także poprzez podejmowane przez nich czyny. Żyli sprawiedliwie, pomagając potrzebującym i podtrzymując płomień wiary w każdym członku rodziny i w każdej napotkanej osobie. Ich życie było odbiciem boskiej dobroci i nawet po ich odejściu ich historie nadal inspirowały tych, którzy przyszli po nich. Wiara, która podtrzymywała Tobiasza i Sarę, kształtowała kolejne pokolenia, pokazując, że Bóg pozostaje wierny tym, którzy Mu ufają. W ten sposób jego rodzina utrwaliła otrzymane nauki, żyjąc w harmonii i oddana służbie Bogu. Wspomnienie Tobiasza, Sary i Tobiasza stało się punktem orientacyjnym dla wszystkich, którzy chcieli zrozumieć, co to znaczy żyć pod boskim przewodnictwem. Historie o cudach, pokonanych wyzwaniach i duchowych przemianach nie ograniczały się do rodziny. Rozprzestrzeniały się, docierając do wielu, którzy wśród trudności życiowych szukali odwagi i nadziei. Każdy szczegół podróży Tobiasza i Sary był żywym świadectwem, że Bóg nigdy nie opuszcza tych, którzy Mu zaufali, bez względu na okoliczności. Dziękujemy, że śledzicie dotychczas tę inspirującą historię. Jeśli jeszcze się nie zarejestrowałeś, to jest Twoja szansa. Kliknij przycisk Zarejestruj się i bądź częścią naszej społeczności, która każdego dnia stara się wzrastać w wierze i nadziei. Razem możemy podzielić się tymi wiadomościami i dotrzeć do jeszcze większej liczby serc.